Były minister sprawiedliwości Jarosław Gowin był gościem Hyde Parku organizowanego przez Stowarzyszenie Młodzi dla Polski. W czasie spotkania polityk wyjawił nam swoją indywidualną wizję rozwoju Rzeczpospolitej. Jak ocenia pan realne szanse młodego pokolenia wchodzącego na drogę zawodowej kariery na prowadzenie właśnie godnego życia?
Pozytywnie oceniam młodych Polaków. Mówię to jako były rektor. Uważam, że to jest pokolenie świetnie wykształcone, pokolenie, które ma no, dzięki temu, że żyje w wolnej, demokratycznej Polsce, ogromne możliwości rozwojowe. Bardzo dużo zależy od powodzenia tych reform, za które między innymi ja jestem odpowiedzialny, czyli zwłaszcza deregulacji. Dzisiaj rynek pracy przed waszym pokoleniem jest zamknięty. Odgradza was od tego rynku pracy mur rozmaitych korporacyjnych przywilejów.
Polityk wyjawił nam również swoje przemyślenia dotyczące wspólnoty europejskiej i kompromisu odnośnie aktualnej sytuacji politycznej.
W tej Unii po pierwsze powinniśmy twardo stać na gruncie naszego interesu narodowego, a po drugie powinniśmy dążyć do zreformowania Unii, bo ona dzisiaj jest chorym człowiekiem świata. Jeżeli będzie obszarem tak zbiurokratyzowanym i zetatyzowanym jak obecnie, to Europa pogrąży się w sposób trwały w kryzysie ekonomicznym i w jeszcze potężniejszym, jeszcze niebezpieczniejszym kryzysie demograficznym. Są jakieś granice dopuszczalnego kompromisu i tam, gdzie się kończą te granice, tam trzeba już być jednoznacznym.